Cześć! To zaczynamy. Zapraszam. No, no to jesteśmy w domu. Bez zbędnego pierdolenia to wystrzeliło. Tu sprawne jest. Musi znaleźć się tu i trzeba to uruchomić. Jasne? L dwa trzy dwanaście. Bardzo fajny sprzęt. Kiedyś był przeznaczony do sprzedaży. Ten jest do sprzedaży. Ale wystrzelił kondensator i najważniejsze jest to, że tutaj mamy bardzo mały przelot. I teraz pytanie, czy to wystartuje. Zapraszam jeszcze raz. Łyk. I bierzemy się. Bardzo dobra drukarka. Bardzo dobre ćwiczenie była. Nawet była cena, ale już nie ma ceny, bo zabrałem z niej yy, przekładnię już, został formater. <laughs> Także sami widzicie, wszystko szczęściowane. I bierzemy teraz to. Zabrałem się dzisiaj też za tego dużego stwora, co tu widzicie po prawej stronie, natomiast ten duży stwór musi sobie czekać w kolejce, bo tam jest coś pęknięte, że jak wtłaczam płyn, <clears throat> zaczyna gdzieś się wydostawać. Ale gdzie? Tego jeszcze nie stwierdziłem. Gdzie? Gdzieś jest, ale gdzie to nie wiem. Ciekawostką jest to, że tutaj wystrzelił ten kondensator, usmażyło się i teraz pytanie, czy w tym się usmażył formater, czy nie, bo to jest bardzo fajne urządzenie, ale to zaraz zobaczycie, bo to jest na toner dwa cztery dwadzieścia. Często takie posiadam tutaj, natomiast widać, że jeszcze jest na oryginałach, czyli materiały są wszystkie oryginalne i to jest bardzo ciekawe. Tak i tak. Proszę bardzo, jest. I zobacz, ile rzeczy można wygrzebać z takiej drukarki. Yy, klapeczka, czy to będzie ta? Chyba tak, bo ta ciemniejsza jest stąd. Tak, bo to jest od skanera. To jeszcze zostanie. Zamknijmy sobie ją. Nie musi być to dokładnie, bo niby dlaczego. Zrobiłem kiedyś na nią cenę czterysta złotych. Ona bardzo fajnie działała. I leżała sobie tu, tu jeszcze formator jest. Kiedyś znajdzie odbiorcę. No i teraz ten zasilacz, który wygrzebałem w tym momencie. Zobaczcie, piękny. Czy to był objaw, czy to była przyczyna? Tego nie wiem. What the fuck? Z czego to wypadło z tamtej? <laughs> Wyrzućmy. Może się nikt nie zorientuje. <laughs> Trzeba wyrzucić, trzeba, trzeba, trzeba. Yy, I czy to był objaw? I najciekawszą rzeczą jest, że wczoraj robiłem jedno urządzenie trzydzieści pięć dziesięć klientowi. Zasilacz zabrałem z tej, co film kręciłem, co za pięćset złotych miała być sprzedana. Zabrałem z niej zasilacz. Już nie jest do sprzedania. <laughs> Boże, idzie na części. A dzisiaj mam kolejną. Wczoraj naprawiłem, tutaj już zauważcie, że już zszczęściowana, więc do sprzedania nie jest. Poszła na gnaty. I to tak wygląda. Więc ciekawy jestem, co z tego wyniknie. I potrzebuję jeszcze jeden zasilacz. Jakby ktoś miał wolny, zapraszam, bądź będziemy je naprawiać, a ewentualnie jeżeli ktoś wie, jaka to jest usterka, jaka to muzyka, to też zapraszam do podzielenia się w komentarzu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału na YouTube, to należałoby zacząć to robić, bo systematycznie od lat już chyba siedmiu pojawiają się tu właśnie takie treści srakowate dla jednych, dla drugich wartościowe. Generalnie jest was tu tak dużo, że ponad dwadzieścia tysięcy, czyli muszę jakiś mandat wartości wnosić w wasze, wasze życie wspaniałe i to jest chyba najlepsze. I teraz kurwa zapomniałem, jak ja mam to zapiąć. I góra, dół, góra skrajna ta, a ta i ta musi być wkręcona. Dobra. No także dwadzieścia tysięcy osób o czymś to świadczy. Może nie ogląda co dwadzieścia tysięcy, bo niektóre te osoby już zapomniały, że ja coś takiego prowadzę przez te lata. Ale zobaczcie, jakby dwadzieścia tysięcy osób wpłaciło abonament pięciozłotowy, byłoby to sto tysięcy. Ostatnio sobie uświadomiłem. Wow! Co za skala! <laughs> yy, panie, dobrze pan to rzecz zrobił? Dobrze. I teraz tak, yy, tu bociana dziobał szpak. To wpiąłem, to wpiąłem, to wpiąłem. Będzie fantastycznie, będzie naprawdę clickbaitowy film. Jeżeli coś pierdolnie, jak ja to złożę, czyli coś wystrzeli, bezpieczniki czy cokolwiek. Co ja tu kurde zrobiłem? No poczekajcie, poczekajcie. Nie, no dobrze, dobrze, dobrze. Wszystko jest pod kontrolą. Tak mi się wydaje. Wydawało mi się. To jest fajnie wyciągnąć, ale już wmontować czasami to już nie jest taka jakaś... Aha, po spód. Jakaś historia cudowna.
A czemu tu nie chcesz wejść? Czyżbym źle cię wtykał? Chyba tak, źle. Bo to musi iść tu. O kurde. No, dobra, teraz dobrze. O! Dobrze. Dobrze, panie. Panie Areczku, żeś pan to zrobił. Tu były też ciemne śruby. Aha, jeszcze po tych płytkach się lubią one tak odbijać i tak polecieć, chuj wie gdzie. Później je wymiatam. Ale że u mnie jest dużo sprzętu i śrubek nie zabraknie dla nikogo. Jeżeli by ktoś kilka chciał, to proszę przyjechać sobie zabrać. Yy, polecam zabrać ze sobą miotłę i woreczek. Z tym to mam zagrychę E T siedem siedem zero zero. Naprawiona, pięknie drukowała. Wróciła do klienta rozlana. Wszystko wyczyściłem i puste kartki drukuję. Czy byś się nie zdenerwował? I nie idzie tego ogarnąć. Wcale. Męczę już któryś dzień z kolei. Klient pieniądze zapłacił za naprawę i drukarki nie ma. Chyba że ktoś z was ma E T siedem siedem na dawce części. Zapraszam. To jest droga drukarka, dlatego chciałem mu ją po prostu zrobić. A najciekawsze jest to, że to wszystko funkcjonowało, to pięknie drukowało w momencie wysłania. Niefortunnie gdzieś atrament się dostał. Na, na enkoder kołowy. Wymyłem, wyczyściłem, ale przestało drukować. Dobra. To tutaj. Łyk. Tutaj jeszcze wkręcimy. Dynamika ze śmietnika. Tutaj pięknie chodzi. I będziemy testować. Nie chce mi się bocznej klapy zakładać od razu, bo niby po co? Bo jeżeli będzie jedno wielkie bam, to, to nie ma sensu. Ktoś by się teraz, a dlaczego nie zmierzysz? Dlaczego nie zbadasz? A dlatego, że większy fan będzie, jak tego nie zrobię. <laughs> Dlaczego miałbym to robić? Dobra, chwila prawdy. Odizoluję się. <clears throat> Prąd poszedł. Bite! Będzie jednak pite.
Zafunkcjonowało. To jest od tej starej jeszcze, od tego zasilacza spalonego. Normal kasetę. I co jest najciekawsze, słuchajcie, w tym wszystkim L dwadzieścia pięć trzydzieści. I teraz przejdziemy do komputera L dwadzieścia pięć trzydzieści. Czy coś takiego jeszcze jest dostępnego, czy nie? Wysyłam fajny film. Kto tam szedł? Wysyłam fajny film. Naprawiałem po drabinie urządzenie. Yy, gogle. Bo jestem za krótki, a urządzenie było wysokie. Już idzie. Trochę minut trwa. Naprawiałem. Konserwacja delikatna była. L dwadzieścia pięć trzydzieści D W. Toner obsługuje dwa cztery dwadzieścia. Tam są jeszcze oryginały. Co mówi na to internet? Interlink. Tutaj gdzieś, ale to jest bullshit. Tak? Z Pruszcza Gdańskiego pomarańczowa platforma gada nam taką trzydzieści dwa. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych. Wow. Znajomemu chcę to dać. Bardzo dobry człowiek. Niech patrzy, co dostanie ode mnie. <laughs> dwadzieścia, tylko że to jest trzydzieści dwa. dwadzieścia pięć trzydzieści. No, zobaczcie. Tysiaczek. Ale nie ma dostępnej. dwadzieścia pięć trzydzieści. Tysiaczek kosztował. Yy, dlatego myślę, że warto. Tym bardziej, że jak wspomniałem wcześniej, Normal Kopieren, General Ausdrucke, to nie ta General Info, już się trochę nauczyłem tego niemieckiego przez te rzeczy. Serial number. Choroba. Gówno się nauczyłem. Chciałem przesirować, a ja nic nie umiem. Jest display Spreche, jest. Spoilerowałem to, że się nauczyłem. A jednak się nauczyłem. Ceski. Jest akceptacja języka. Patrzcie. Dobra, ja wam zaraz pokażę jedną rzecz. Menu. Menu, menu. R czterdzieści użytkowniczek. Dobra, czego ja szukam? Pierdoły gadam. Ty, tutaj inaczej się to chyba sprawdza. Informacje o urządzeniu. Numer seryjny, wersja. Nie chcę wersji, licznik stron. Wszystko, everything. I zobaczcie. Pat. Dawid, dostaniesz drukarkę, co wydrukowała osiemset osiemdziesiąt jeden stron. Będziesz dumny. osiemset osiemdziesiąt jeden stron strzeliło zasilanie, a co najciekawsze jest to, że materiałem eksploatacyjnym Materiały eksploatacyjne są jeszcze w oryginale. Drukarka, wydruk testowy, jasne, start. Walnęła po ośmiuset kartkach. Tutaj nie dotykam, kiedyś dotknąłem i pierdolnęło. Przeciwporażeniówkę mam, spokojnie. Żyleta. Żyleta. osiemset kartek. Będzie pan zadowolony. Ale chłopak wczoraj specjalnie przyjechał, żeby pomóc mi w mojej uszkodzonej lawecie, bo się uszkodziła. Dostanie rodzyna za grosze. Jedną drukarkę mu też daję w gratisie, bo jest dobry chłopak. Inny by przyjechał, zaraz by powiedział pięćset, kurwa. A tutaj dobrze drukuje. Więc moi drodzy, do czego zmierzam nagrywając ten film, że wszystko jest przepływem pierdolonej energii. Co daje, dajecie, to wyciągacie. Niektórzy z was lubią mi dać gówno, ale dosłownie gówno lubią mi dać. Pamiętajcie, że jest to prezent, którym ja po prostu go nie przyjmuję. I nie muszę go tolerować. Ale to są, to jest marginalne, to jest, to jest taki zero przecinek osiemnaście procent wszystkich oglądających, wszystkich widzów, których mam wspaniałych. Natomiast ci, co chcą mi dać ten swój shit i swoją bolączkę i frustrację, no to przykro mi, moi drodzy, ja tego nie przyjmuję. No jestem wolny <laughs> od tej złej energii. O, tutaj człowiek bardzo dobry, który nie chce ode mnie pieniędzy za nic, dostanie trzy, cztery razy więcej niż mi, niż by mnie skasował. Dlaczego? No bo jest dobrym człowiekiem, wie, że gówno z tych stu, stu pięćdziesięciu, dwustu złotych, a relacje liczą się najbardziej. Patrząc na to, będziemy współpracować na jednej płaszczyźnie. I to jest bardzo ciekawy case, który akurat przydał Wam się w tym momencie przy wymianie zasilacza w drukarce L dwadzieścia pięć trzydzieści. Był zasilacz, ja go zdemontowałem, bo miałem, mam dużo części, więc mogę to robić. Niektórym z Was bym mógł też dać dużo części i pomóc, <laughs> jeżeli byście chcieli, ale niektórzy z Was nie chcą, a bardzo chcą gówno mi dać. Tak dosłownie gówno. Moi drodzy, miłego weekendu, mam nadzieję, że to wyślę. Jak nie, bo jeden się wysyła, a drugi nie, może w weekend pójdą dwa filmy. Printworld Sklep to jest reklama i tam macie kupować materiały eksploatacyjne, kurwa, jak ja wyglądam. Do drukarek, kopiarek, et cetera, et cetera. Urządzenia drukujące naprawiam nadal od lat dwudziestu. Jak macie coś do naprawy, dzwońcie. Jeżeli macie... A dzisiaj dostałem negatywną opinię na Google. Pani zadzwoniła i nie uzyskała odpowiedzi.
I stwierdziła swoim ego, że tak nie powinno być, więc napisała, co wiedziała. Natomiast komentarz jest zgłoszony, bo jest z dupy, tak samo jak ta pani. Moi drodzy, dziękuję jeszcze raz za atencję. Dziękuję. Cześć jak czapka, pajak parasol. Trzymajcie się. Zostawcie komentarz pod filmem. Dziękuję, cześć.